Czołem ekipa, witam serdecznie na kanale Gruby Kupon. Na wstępie jak zawsze standardowa prośba o zostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie tego kanału, za co serdecznie z góry dziękuję. Wczoraj po raz drugi z rzędu każdy z nas trafił swój kupon trzy na trzy, ogólnie sześć kuponów zielonych z rzędu, więc fajnie to wygląda. Dzisiaj przed nami dwa mecze, więc zabawa będzie trwać dalej, ale zanim do tego przejdziemy, to przypominam jeszcze o promocji w Betclic. Jeżeli nie masz konta, chciałbyś się założyć, to jeżeli wpiszesz podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon, to przysługuje Ci zwrot za pierwszy ewentualnie przegrany zakład. Jeżeli hukniesz sobie kupon za pięćdziesiąt siedem złotych i on nie wejdzie, to Betclic zwraca pięć dych na saldo depozytowe. siedem złotych to oczywiście podatek. Oznacza to, że zarówno w przypadku przegranej, jak i wygranej, niezależnie od kwoty, jaka znajduje się na Twoim kuponie, kasa jest Twoja i możesz zrobić z tym, co chcesz. Standardowo wszystkich zainteresowanych odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. I jeszcze szybki konkursik, zanim przejdziemy do analiz. Co należy zrobić, aby powalczyć o pięć dyszek w Betclic? Zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Chorwacją a Szkocją. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic standardowo nie biorą udziału w zabawie. A teraz zapraszam do wysłuchania, co tam na dzisiaj przygotowaliśmy. Ode mnie dzisiaj dubelek z kursem dwa sześćdziesiąt dziewięć za sto złotych, dwieście trzydzieści sześć i siedemdziesiąt dwa grosze na kuponie. Jako pierwsze mecz Czechy i Anglia i under dwa i pół. Nie spodziewam się tutaj, aby jakakolwiek z drużyn zabijała się o wynik. Spodziewam się dosyć pragmatycznego spotkania. Obie ekipy są zadowolone ze swojej zdobyczy punktowej i myślę, że nikt tutaj nie będzie zabijał się, aby wygrać to spotkanie. Z kolei w drugim meczu sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Chorwacja i Szkocja, obie ekipy mają po jeden punkt w tabeli i muszą tutaj walczyć o wygraną. Liczę, że każda z drużyn będzie walczyć na całego, nikt nie będzie odstawiał nóg i stawiam w tym meczu na powyżej dwadzieścia trzy i pół faulu. Tyle ode mnie, króciutko dzisiaj. Dzięki i powodzenia!
Siema, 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 ode mnie dwa trzydzieści siedem dzisiaj w dublu, dwieście osiem złotych do wzięcia z tej stówki. Chorwacja lub remis. Wydaje mi się, że ogólnie na przestrzeni całego turnieju, czyli tych dwóch meczów, Chorwacja zaprezentowała się nieco lepiej i powalczy tutaj jeszcze, no, o najwyższą pulę. Powalczą o najwyższą pulę, wydaje mi się, że są w stanie to spotkanie wygrać, podpieram to remisem, dorzucam under dwóch i pół goli w tym drugim meczu Czechy-Anglia, no bo tutaj jeden punkcik daje awans i tym, i tym, więc też wydaje mi się, że nie będzie tutaj jakiegoś wielkiego szarpania, że raczej nikt nie będzie chciał sobie zrobić krzywdy, zagrają jedni i drudzy pragmatyczny futbol, no bo Czesi, jeżeli będą chcieli wyjść na wymianę z Anglikami, to może się to skończyć źle, a po co się tutaj męczyć, robić sobie nerwy, raczej moim zdaniem spokojny mecz z underem goli, dwieście złotych osiem, dwieście osiem złotych ewentualnie do wygrania ode mnie, dobrego dnia, wygranych kuponów, nara.
Cześć, na dziś gram coś takiego. Po pierwsze mecz Chorwacji ze Szkocją, gram tutaj, że Chorwacja nie przegra tego meczu oraz będą w nim maksymalnie cztery gole. Chorwacja moim zdaniem jest lepszą drużyną niż Szkocja. Yy, Zwycięstwo daje im awans, także w tym meczu jak najbardziej stawiam na Chorwatów. Podpieram się właśnie yy, podpórką.
I daje ten under. Under, ponieważ to są drużyny, które raczej niezwykły strzelać goli, niezwykły też dużo ich tracić, co pokazały wcześniejsze mecze. No przykładowo Szkoci zremisowali zero do zera z Anglikami. Z kolei Chorwacja z Anglikami również jeden tylko do zera przegrała. Naszym zdaniem wielu goli tu nie będzie. Drugi mecz. Czechy grają z Anglią. Gramy tutaj to, że Anglicy strzelą minimum jednego gola w drugiej połowie. Dlaczego? Ponieważ w Anglii po meczu ze Szkocją nieco wrzy. Bardzo kibice są niezadowoleni z tego, że nie udało się pokonać tak renomowanego rywala. No, były to w zasadzie dla, dla Anglików i Szkotów takie derby. I Anglicy nie mogą sobie pozwolić na kolejną wpadkę. Naszym zdaniem Czesi będą się na początku meczu bronić, ale druga połowa to już powinna należeć do Anglików, którzy powinni strzelić w drugiej połowie chociaż jednego gola. Także mamy kurs ogólny z tego dwa trzydzieści za standardową stówkę do wygrania dwieście dwa złote czterdzieści groszy. Dzięki.
No i super, że z nami byliście. Standardowo na zakończenie zapraszam wszystkich do naszych grup. Linki znajdziecie w opisie filmu. Przypominam również, abyście robili własną analizę, grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. I jeżeli coś się nie podoba, to po prostu tego nie bierzcie, bo nikt wam nie zagwarantuje żadnych pewniaczków, czegoś takiego po prostu nie ma. Każdemu z was życzę zieloności na kuponie i widzimy się jeszcze jutro na zakończenie fazy grupowej Euro. Cześć i powodzenia!